No, przechodzimy płynnie do wątku, który również został poruszony przez uczestników szkolenia, to jest rola gospodarza i konferansjera. My rozmawiając między sobą, bo mamy ze sobą kontakt także poza działaniami, które są realizowane przez SKKP, też doszliśmy do takiego wniosku, że nasza rola jako konferansjera lub też osoby, która ma poprowadzić spotkanie, wydarzenie online, hybrydowe, bo również Państwo tego typu wydarzenia prowadzą lub są gospodarzami w trakcie takich wydarzeń, ta rola całkowicie się zmieniła. Dawniej my byliśmy postrzegani albo właśnie jako osoby, które są gadającymi głowami, które wychodzą, mają powiedzieć określoną formułkę, że przed państwem ten i tamten, a tamtemu już dziękujemy i zaraz wchodzi następny. Natomiast rola gospodarza, konferansjera całkowicie się zmieniła i my teraz faktycznie jesteśmy gospodarzami. My jesteśmy osobami, które odpowiadają w 100% praktycznie za atmosferę danego wydarzenia, za odbiór tego wydarzenia.
Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, ale czy macie podobne wrażenia? A propos profesjonalizacji, o której mówiłeś. Od kilku lat ten zawód prowadzącego czy konferansjera jest przykładem tego, jak bardzo się sprofesjonalizował ten rynek właśnie usług eventowych, jak szybko wykształcił się zawód, bo ja pamiętam, kiedy, to musiało być chyba no, grubo ponad 10 lat temu, kiedy zakładałem swoją stronę internetową. To była jedna z pierwszych stron internetowych kogoś, kto się zajmuje profesjonalnie prowadzeniem wydarzeń.
W liceum.
To nie jest, nie, to troszkę później było niż w liceum, ale wtedy prowadzącymi byli głównie nasi koledzy właśnie z telewizji, prawda, prowadzący przeróżne programy, aktorzy i tak dalej.
Gwiazdy telewizji. Tak.
Nagle jak się dzisiaj wpisze słowo konferansjer do wyszukiwarki Google, to tych stron wyskakuje mnóstwo, prawda, osób, które się tylko tym zajmują.
Ale podałeś właśnie powód, który dla mnie był kluczowym czynnikiem decyzyjnym, jak się zastanawiałem na tym bardzo gęstym rynku, jak sam wiesz, bo pytanie brzmi, samo słowo konferansjer, czy ono jest jakoś obciążone semantycznie, czy mamy jakieś ewidentne skojarzenia, czy to jest pan na weselu, czy to jest wodzirej, czy to jest... W którą stronę was ciągnie, gdy myślicie o tym słowie? Ja tego słowa osobiście nie lubię, prawda?
Ja też przyznaję się w
Więc
Nie lubicie?
100%, staram się tego unikać ze względu na to, że odbiór klienta jest taki, że to jest tak, sztywny chłop, który nam przejmie wydarzenie prawdopodobnie.
dobrze, że posadziliśmy cię na środku, jesteś jedynym lubiącym. <laughs>
Ja bardzo lubię, ale powiem wam z jakiego powodu. Ja bardzo lubię w ogóle przywracanie, dzisiaj trzeba już tak powiedzieć, przywracanie.
Muszę zwrócić, wejdę w słowo, muszę zwrócić na to uwagę. Proszę Państwa, pierwszy raz się nie zgadzamy. Ekstra. <laughs>
Ja bardzo lubię w ogóle, kiedy przywraca się słowom ich prawdziwe znaczenie. Dzisiaj żyjemy w takim czasie, w którym próbujemy wygumować właściwe znaczenie słów i nadać im nowe. Popatrzcie na przykład na karierę słowa apartament. Dzisiaj już nie wynajmujemy mieszkań, nie kupujemy mieszkań, tylko 30 metrów kwadratowych to jest apartament, prawda? Dla mnie jednak apartament...
No ale dobrze wiesz, że to jest zabieg marketingowy.
Oczywiście, że tak, ale proszę zobaczyć, co z naszą wyobraźnią ten marketing robi, nie? Dla mnie apartament to jest mieszkanie o podwyższonym standardzie. Koniec. Tak mam w moim słowniku to zakodowane. I teraz jeśli chodzi o konferansjera. Konferansjer to jest człowiek, który zapowiada kolejne punkty programu, robi to w sposób zabawny, jeśli konwencja na przykład tego wymaga.
czy jakiś elokwentny i tak dalej. To nie jest wodzirej, który bawi ludzi, to nie jest animator zabaw, który jest odpowiedzialny za prowadzenie zabaw. Więc teraz pytanie jest takie, czy my pozwolimy ludziom zobaczyć, kim jest naprawdę konferansjer, bo my jako konferansjerzy będziemy odpowiednią wartość wnosić do tego merytoryczną, czy poddamy się i zrezygnujemy ze słowa konferansjer i będziemy szukać jakichś zamienników tylko po to, żeby tutaj zadowolić wyobrażenia innych ludzi.
Wojtku, to jest oczywiście tylko słowo, tak?
Ja jestem konferansjerem.
Fajnie, że się nie zgadzamy. <laughs> Natomiast wydaje mi się, że na tę rolę, niezależnie od tego, jak sobie ją nazwiemy, warto dzisiaj, zwłaszcza w 2020 i kolejnym roku prawdopodobnie, spojrzeć nieco głębiej. Chyba wszyscy dotykaliśmy rzeczywistości eventowej od prawie każdej możliwej strony. Lubimy backstage, obserwujemy produkcję, wiemy, jak wiele zależy od tego, żeby wszystkie elementy spięły się w kluczowym momencie razem. I niezależnie od tego, jakbyśmy się nie starali na scenie, to jeśli ci ludzie, którzy nam pomagają we wszystkich możliwych aspektach produkcji, nie synchronizują tych działań z nami, jeśli nie czują się z nami komfortowo indywidualnie, to nie będzie tej chemii i nie będzie tego produktu, który będzie ostatecznie wyglądał. Ale wydaje mi się, że ktoś, kto na przykład audytuje również wydarzenia, kto widział mnóstwo różnych branżowych wydarzeń, różnorodnych, kulturalnych, branżowych, ma jak gdyby bardziej kompleksowe spojrzenie na temat. I to dzisiaj jest, wydaje mi się, szczególnie ważne, żeby tak na to patrzeć.
Ja mogę przytoczyć sytuację z wczoraj, ponieważ wczoraj odpowiadałem na jedno z zapytań, które przyszło do mnie z banków, który planuje imprezę hybrydową w styczniu. I moje pierwsze pytanie na podstawie doświadczeń z tego roku to było, czy będę włączony w proces tworzenia scenariusza. My nie jesteśmy ludźmi, którzy biorą kartkę papieru lub też plik i odczytują to, co tam zostało przygotowane przez agencję, team kreatywny albo przez klienta. Ja przynajmniej tak pracuję, że bardzo chcę od samego początku być włączany w proces tworzenia scenariusza, bo po pierwsze wtedy wiem, jakie są oczekiwania klienta i co oni naprawdę chcą pokazać na tym wydarzeniu, a po drugie ja też czuję się po prostu o wiele bardziej komfortowo wtedy na scenie, bo wiem, że jestem częścią takiego wydarzenia, że nie jestem po prostu podstawionym obcym człowiekiem.
Nie pamiętam nawet chyba, kiedy ostatnio pracowałem na konferencji, w której ktoś dałby mi gotowy scenariusz z oczekiwaniem, że odczytam go od A do Z. Ale skoro mówimy o tej roli i tym, jak ewoluuje i na ile kompleksowo można na to spojrzeć, ja właściwie zaczynając zajmować się tym obszarem, szkoleniami i prowadzeniem wydarzeń, od początku przyjąłem takie założenie, że faktycznie w warunkach polskich wygląda to tak, że są to przede wszystkim aktorzy, panie i panowie z telewizji śniadaniowej, osoby, które są znane i rozpoznawalne z twarzy, co zresztą jest premiowane wynagrodzeniem dla nich. Więc jak gdyby od początku przyjąłem, że to nie może być ta strategia, bo albo warto w takiej sytuacji pójść za marzeniem Wojtka i sięgnąć ostatecznie po pracę w telewizji, czego ci serdecznie życzę, Wojtku. Myślę, że jeśli ktoś nas słucha, dostaniesz telefon po tej debacie.
Ale wydaje mi się, że to, co sobie założyłem już 5 lat temu, gdy zakładałem firmę, to, że muszę znaleźć taką niszę, taki obszar, w którym rzeczywiście będę mógł sobie to wypracować. I jak to wypracuję? Wadą, w cudzysłowie wadą, czy pewnym aspektem pracy osób, które mieszczą się w kategorii celebryta, jakkolwiek byśmy tej kategorii nie definiowali, czy ona jest pozytywna, pejoratywna, czy gdzieś pośrodku, jest to, że ci ludzie zwykle mają po prostu mało czasu. Pracują najchętniej przy wydarzeniach, do których mogą się de facto przygotować w samochodzie po drodze. Tak? Dlatego, że dostają gotowy produkt do ręki. Jest cała ekipa, cały zespół profesjonalistów, którzy składają event, każdy klocek dopasowują do siebie, tak żeby świetny konferansjer, bardzo doświadczony, mógł dostać po drodze scenariusz minutowy, z którego rozczyta się w samochodzie, a ponieważ jest profesjonalistą, ma świetną pamięć, potrafi sobie zbudować to story w głowie, poradzi sobie od razu, tak? Dlatego stwierdziłem, że moja kategoria musi być zupełnie gdzie indziej. Muszę być w tej kategorii, w której od początku daję o wiele więcej w firmie, z którą pracuję. Od doradztwa opartego na tym, że pracowałem przy bardzo dużej liczbie eventów, poprzez wydarzenia branżowe, które dla mnie są niezwykle ciekawe, bo codziennie jest to inna dziedzina. Okej, niektóre edycje trwają 6, 8, 10 rok i miło jest przy takich pracować.
Bo czujesz się już pewniej, prawda?
Dokładnie, czujesz się, no nie wiem, czy do końca zawsze się czujesz pewnie, bo to jest strasznie ważne, żeby nie wpaść w tę pułapkę, o czym mówił Wojtek wcześniej, prawda? Ten moment na scenie, kiedy myślimy, już jest wszystko gładko, super, pójdzie super.
Rutyna.
Wtedy najczęściej coś się dzieje, prawda? Natomiast wydaje mi się, że taka potrzeba specjalizacji pchnęła mnie z kolei w kierunku prowadzenia wydarzeń anglojęzycznych, których w Polsce, jak wiecie, jest bardzo dużo już teraz. I absolutnie kocham to robić.
Świetnie to robisz.
Dziękuję, Wojtku.
Ja jestem twoim wielkim fanem, jak o to chodzi.
Staram się robić jak najlepiej, natomiast kocham to robić z wielu powodów. Po pierwsze, są to wydarzenia znacznie bardziej wielokulturowe i począwszy od tej warstwy pierwszego kontaktu, nawet warstwy biznesowej, różnic pomiędzy, tutaj wejdziemy trochę w stereotyp z rejsu, który zacytowałem na szkoleniu na początku, czyli różnic pomiędzy klientem zagranicznym a klientem polskim. I uwierzcie mi, słyszę niestety te różnice i te różnice są niestety najczęściej negatywne. Jesteśmy jako firmy, jako podmioty, jako organizacje zajmujące się produkowaniem wydarzeń bardziej roszczeniowi. I faktycznie tak jest. Może w mniejszym stopniu niż w naszym konkretnym doświadczeniu jest to wyczuwalne. Być może mają ten problem bardziej osoby, które pracują przy wydarzeniach mniej skomplikowanych, nazwijmy to. Wy panowie pewnie się z tym szczególnie nie spotkaliście, natomiast ja słyszałem ten głos wielokrotnie od różnych firm, które na przykład zajmując się streamingiem, wyspecjalizowały się w rynkach zagranicznych, ponieważ stwierdzili, że w Polsce ciągle są jakieś problemy. Ciągle ktoś chce więcej niż było uzgodnione, ciągle ktoś nie chce zapłacić, ciągle tego typu historie.
To jest chyba taki generalny problem u nas w Polsce z tym, z ufaniem specjalistom w danej dziedzinie, że wciąż jednak my mamy takie przekonanie, że wiemy więcej niż ten, kto się na tym rzeczywiście zna. No, weźmy taki najbardziej codzienny przykład. Wchodzi pacjent do gabinetu lekarza i mówi: dzień dobry panie doktorze, jestem chory na grypę, proszę mi przepisać to i to.
No i lekarz bierze, prawda, tam czasem może tę receptę i pisze. I tak samo jest, jak ktoś, czy nie zawsze, ale często rzeczywiście się tak zdarza, że jak firma zamawia event, no to już wie, jak ten event powinien być zrobiony. I ja miałem rzeczywiście takie najgorsze i najtrudniejsze moje przeżycia w mojej karierze polegały właśnie na tym, że miałem klientów, którym się wydawało, że jestem takim ich no, chłopakiem na posyłki, prawda, któremu mówią, co on ma zrobić i tak dalej. A to nie na tym, tak, a to nie na tym polega, prawda?
Pacynką może.
My po to mamy doświadczenie, wiedzę, znamy się na tym, co robić, żeby służyć tą wiedzą temu klientowi. I myślę, że każdy mądry klient o tym wie, że jeśli płaci za to, no to chce, żeby ktoś mu dał tę najlepszą usługę, a nie żeby on zapłacił i jeszcze sam to wszystko zrobił.
Zmieniam